O, dobra. Niech będzie. Chciałeś coś powiedzieć, to mów.
Nie, nic nie mówiłem.
Już nic. <laughs> Widzicie.
Tak.
Ale kurczę. Czas marnuje.
Bo ty jesteś taki, że nie powiesz, że zaczynasz. Mutant tak.
Jak nie? Już się witaliśmy.
Dobrze. No nie, nie mówisz, że cięcie jest, że sobie gadam taki optymistyczny.
A mówiłem rachu, ciachu i cięcie.
A.
Ciach, ciach. Chłe, chłe.
A.
Ała, spadłem. Oj. Daj mi jeden Aha, dobra, nieważne. Dobra. Idę kłaść to tury.
Żebro. Życie.
Idę tury kłaść. To jest dwa staki i idę tury kłaść. Na którym pasie 1 czy 2 mam kłaść tory?
No, od mojej strony to wiesz, które. Tam, gdzie tą zwrotnicę chciałeś zrobić. Bo jak ty idziesz na tą autostradę, to po lewej stronie. Ten pierwszy pas.
Już za późno, już lecę. Z torami. Już jestem prawie w połowie drogi. I się tory skończyły. A na szczęście
Kurde, nie wiesz, jakąś zwrotnicę zrobisz czy coś.
zrobić. No i co? Połączy się tory i wajchę obok i zmieniasz.
Albo z Railcrafta zrobi taką wjazd.
I pyk, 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 pyk.
No, czego jest Railcraft?
I skończyły się tory. Zrób te złote tory.
Spoko, zaraz zacznę produkować je w masową skalę.
No to dobrze, bo ja tam kopiuję, a to na te tory długo schodzi, a potrzeba trochę ich. <clears throat> Wow, ale już się ich tu nakłóciło. Jep, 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 jep. O kurwa!
Cześć, kobieta.
Nie, to jest ten szkielecik z wybuchowymi strzałami. O kurwa! Wojna! A spierdalaj. I to dwóch!
Wojna samców.
Jobani!
Zamach.
Kurwa! <laughs> Ale wojna! Spierdalaj. Chłe, chłe.
Jak ty się wyrażasz.
Czekaj. Job twoju mać. O kurwa! O!
A tobie co?
Czy wspominałem ci kiedyś, że nie lubię ogórków?
Nie.
Nie? O kurwa. Uhu! Uwaga, uwaga, komunikat specjalny. Ogłaszam, że Husiałek gra w City Skylines. <laughs>
Wiem, widziałem wczoraj co chwilę City Skylines, City Skylines, City Skylines.
Co go wzięło na to? Taka fajna gra?
Pewnie live'a robi, albo odcinek.
Nie, a wczoraj krótko było. Raz widziałem, krótko. O kurwa, ciastka mi się kończą.
<coughs> Serio?
Mam jedno duże ciastko. <laughs> Tu, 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 tu. A ile w ogóle odcinka jest? Bo tak nie skojarzyłem, nie włączyłem stopera.
Pół godzinki będzie.
To może godzinkę od razu. Kurwa! Jobane szkielety. Gorzej jak to było słychać aż na dole w pokoju. Żem tak krzyknął. Okej. O! Jaka przeróbka. Lol, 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 lol. I co, że ja mam niby tędy wjeżdżać? Aha. A ty tak to robisz.
Nie, nie, nie tędy. Tutaj na dole to jest zjazd.
A ja robię dwa. Na razie ja idę tym torem.
No to nie wiem.
Tym torem idę.
Dobra, to najwyżej tędy będzie wjazd.
Oła. Masz. Masz. Masz tory, tu rób u siebie tam. Ja idę je jeszcze przyniosę sobie.
Dzięki, dobry człowieku.
Znaczy no trochę tego, bo zrzucili mnie, dlatego do ciebie szybko przyszłem.
<laughs>
Ops, hop.
Dobra, to tam gdzie chodziłeś, to będzie wjazd, tak?
Ta, układaj tam, gdzie wjazd jest. Tam ten pierwszy tor, co ci pokazywałem.
No, ten nie prostowy w dół, tylko ten taki skręcony.
A pierdziele, nie robię podwójnych. Najwyżej nie wysiadać podczas jazdy. <laughs> Chociaż może zrobię coś takiego, ale coś innego. Ale kiedy indziej.
Nie, bo ona... Kuźwa.
Kiedy indziej zrobię coś takiego. O, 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 o! Dwóch panów ogórków! O ja pierdykam! O ja!
Melduję, że odwiedziło mnie dwóch panów ogórków na trasie. No, na trasie.
Chyba będzie to teraz oświetlić, byś zauważył.
No. I było tylko Allah Akbar. Zdążyłem tylko usłyszeć.
Tak.
Okej.
Takie syczenie usłyszałeś.
Nie, bo dwóch było. O kurwa.
A no to wtedy było Allah Akbar.
No, przebiegłem, przeskoczyłem na drugi tor i tylko biegnę, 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 biegnę i tylko pc. Huh. Pajajająk tylko. Myślałem, że znowu słyszę pc. No i oczywiście trochę torów przepadło. A to nic, uzupełniłem. Ale kurczę, Husiek to cały czas pół odcinka męczył się ciekawostka. Kilka postawił tych złotych torów i kurwa dojechał prawie do końca, no i teraz rozkmina. What the fuck? Nie?
My możemy postawić dla ciekawostki tak chwilę jakiś to, nie wiem, Intercity zrobimy.
<laughs>
A co? A kto bogatemu zabroni?
No ba. Jak my se kopiujemy już wszystko to.
No wiesz, lepiej nie nadużywajmy tego, bo to takie cheaters.
<clears throat> Przecież to nie cheatowanie, to jest tylko mod na cheatowanie. <laughs> Okej. Puc, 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 puc. Ja mam tędy wjeżdżać? Wow.
Hmm? Którędy będziesz wjeżdżał?
Ha. A chuj, dobra.
Hmm? Tędy będziesz wjeżdżał, tak?
No tu.
Ej.
Nie wiem.
Patrz, tędy.
Nie wiem. A gdzie wygodnie? Nie, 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 nie. O. I tu przyciski.
Ja zrobię z Railcrafta, żeby... O.
Tutaj złoty tor. Nie, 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 nie.
Nie tutaj. Tu bym chciał, o, na środku.
Co? A. Nie tak, po jednym. A no dobre zresztą.
Nie symetrycznie, no to.
Dawaj te tory.
Nie jest tak, żeby jedną kratkę zrobić.
Daj te tory.
Masz 5000 MC.
Bo ja mam mało torów. Bo mam mało już torów. A żeś tu zawijasa walnął.
Jak miałem ci wjechać na autostradę?
Jobany. Powiedz, że masz coś do żarcia.
Mam.
Co tu jest? To ja se użyczę, bo... Albo zresztą nieważne. Już znalazłem sobie w EQ, co mi ześmiecało tylko. Trzeba to wpierdolić.
Uratowałem cię. Zombiak szedł do ciebie.
Wiem. Bo akurat szedłem sobie i zombiak zeszedł. Dobra. To trzeba w piździe to rozwalić. Wiedziałem. O. Mięso. Okej.
Jak myślisz, zrobi się, no wiesz, sufit trochę ze szkła, czy nie?
Dzisiaj wyją. Co? Nie wiem. Uwaga, uwaga, komunikat specjalny. Drodzy widzowie, dzisiaj dłuższy odcinek z budowy kolejki. Dziękujemy za wysłuchanie komunikatu. Ding dong. Jak na peronie.
Okej.
Cześć.
I ding ding dong.
Ding dong. Drodzy kupujący w hipermarkecie Lidl.
Mister?
Co?
Nie chciałbyś poczuć 50 twarzy Greya na twojej twarzy?
Co? A nie, to...
50 twarzy Greya.
Nie, ona w szkole mówią, że to jest 50 twarzy geja. Także nie wiem, z której strony to odbierać. Okej. Ding dong. Drodzy kupujący w hipermarkecie Lidl. Meldujemy, że mamy przecenę na zimnioczki. Dziękuję. O kurwa, mało torów. Chuj, to wpierdolę, to.
A przyczynę na mózg też mają, czy nie?
No, zależy dla kogo.
Dla ciebie.
<clears throat> Ja nie potrzebuję mózgu.
<laughs>
Ja działam automatycznie.
Procesor i3 ci wystarczy.
Nie, mam i 5.
Bo i3 A5 to wiesz, to takie czołg, a Jeep.
Ale zaczyna na dysku terabajtowym mi brakować miejsca. Dlatego muszę pomyśleć o drugim.
Oj, oj, oj.
No. Czy ja mam żelazo? Bo chcę coś wypróbować. <laughs> Puc.
To brzmi jak zemsta.
Żelazo.
<laughs>
Czy ja posiadam żelazo?
Nie.
W ogóle to dziwnie wygląda ten klocek, kuźwa.
Dobrze, nie muszę mieć żelaza. Bardzo dobrze. O, miałem tutaj stone'a. Dobra. A wypierdzielaj. Pyk, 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 pyk. Dobra. Mam 11 torów. Nice. Idę wrypać stak diamentów. Albo dwa staki. Ty, a my wzięliśmy blok of bedrockium?
<laughs>
Od mastera? Ła.
Nie, nie braliśmy nic.
Nie, ja pamiętam, że ten dużo, co ma EMC, to braliśmy.
<laughs> Kwarcek.
Okej. Come on, come on, come on, come on. Fuck. Kanpiczyny. Ale oszukiści. Czy posiadasz, mój drogi, 5 sztabek żelaza?
Czekaj.
Bo ja chyba po drodze wyrzuciłem. Jakbyśmy byliśmy w tym dungeonie. No.
Mam tylko już żelazny piecyk, interesuje cię to?
Nie, 5 sztabek żelaza mnie interesuje.
A,
Albo nie przepalone chociaż.
nie.
Nie posiadasz?
Nie.
Ale my biedaki jesteśmy. Żeby żelaza nie posiadać. A to czekaj, przecież ja widziałem tam żelazo, jak ja tego... I lazłem. Dawaj żarcie, łowco. Ty, ile ten odcinek trwa?
Nie wiem, ale 40 minut będzie.
Co jest? Ja bym obstawiał godzinę. Zakładam, że obejrzysz. I łapeczkę.
No zakładam, że mi się nudziło, bo rok już nie nagrywa Dying Light.
Skończył już? U.
No skończył już, że był wczoraj i koniec.
Te. Ja już dawno skończyłem. Tylko mi nie mów, że nie oglądałeś i nie wiesz.
Oglądałem.
U mnie?
Przecież ci mówię, że ty skończyłeś.
Ja? Mówisz, że rok.
No mówiłem ci.
No drugi odcinek.
Mówiłem, że rok i ty.
Znaczy ja nie skończyłem, nie? Tylko że mówię, że ukończyłem grę. Znaczy w 92% to było, ale jak ja to nagrywałem, to wtedy <laughs> miałem 92%, teraz mam stówkę. Znaczy no. I zacząłem od zera. Kurwa. Gdzie żelazo?
W ogóle rób te zadania poboczne.
No to znaczy ja teraz robię, nie? Na odcinku.
O.
Chuj. Thermal Foundation. Nie chcę tego dziadostwa. Galacticraft nie. Pan Zielony. Jebut. Dziękujemy Państwu za uwagę. Teraz potrzebuję po Galacticraft. No zajebiście.
Panie, chyba żaden szkielet ani creeper do metra nie wejdzie.
Okej. Ha, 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 ha. Fuck, fuck. Posypię się jak zielonego żuka.
Ale barbar. Nie, zdechłeś. Lol. Serio?
No mówię, że posypię się jak zielonego żuka. Kurwa, nie ten waypoint. Znaczy dead point. To może ten? Nie. To może ten? Nie. To może ten? Tak, ten. Okej. Nie, bo wpadłem w lawę i mnie troszkę przysmoliło.
A.
Chyba się wełna nie zjara. Dobra, nie zjarała się. Okej, dawaj, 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 dawaj. 4 sztuki tylko. LOL. Ja chcę 5. Ale jak tu jest system, to kryształki też wezmę. Jedno żelazo, błagam. A najlepiej 2. Żebym sobie mógł skopiować później.
Ok.
<gasps> Yes! Thank you very much.
Żelazo, żelazo, żelazo. Lol.
Tego. Dead pointy muszę pousuwać. Remove, remove, remove.
W ogóle mój komputer to czarna magia.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Dobrze się czujesz?
No, bardzo dobrze. O kurwa, ile żelaza.
Jesteś bogaty.
No, jeszcze skopiuję sobie. Chłe, chłe. Ogólnie to sorki, że taki długi odcinek, ale myślę, że obejrzysz cały.
Spoko, sobie obejrzę. Przeważnie nie wiem, co oglądać na YouTubie, bo ponad 300 subskrypcji mam, a nie mam co oglądać.
No. A żebyś wiedział. Ja mam tylko...
Ten blondynka z Facebooka.
Ja nie mam, no Huśka mam tylko i Maję i Husiek Plus zasubskrybowane 3 kanały i nic więcej. I tam od czasu do czasu zerknę na jakiś kanał czy coś. Disco se posłucham.
Aha.
Stare, dawne dzieje.
A ty, a Maja ma kanał?
Ha! Co?
Maja ma kanał?
Ma, tylko filmów nie ma.
A.
<laughs> O zajebiście!
Jakbym co obejrzał.
<laughs> Kurwa. Toż to szybciej będzie.
Chyba przestraszyć, jak zobaczysz mój wjazd. A idzie już.
To kurwa szybciej będzie na piechotę. Trzeba te tory złote dać, czy coś, żeby szybciej jechało. Znaczy no, no. Znaczy nic, nie mówię. <laughs> Ciu, ciu. <laughs> Ciu, ciu. <laughs> O zajebiście. No kurwa, szybciej na piechotę będzie, ale dobra. Ciu, ciu. Ty zajebiście przez ten przejeżdżać. Ciu, ciu. Ciu, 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 ciu.
O.
Ciu, ciu. Kuku. Teraz ktoś pomyśli, ale ma najebane w tej głowie. <laughs> Uwaga, jadę. Ty kurwa, postaw ten tor! Z powrotem! Kurwa, hamuj!
Tak.
Kurwa, do tyłu!
Pomogę ci.
Ała! Kurwa! Gdzie mój wagon? Gdzie mój wagonik? A, tu jest.
Nie ma.
Kurwa! A, a! Kurwa! Szkielet!
O Boże.
Ja pierdolę.
Trochę rozrywki wprowadziłem w odcinek.
<laughs> Wow. Wow. Ty, ale postaw mi ten tor tam.
Nie mam już.
Kurwa mać. Ja też nie mam. Lol. Jak ja mam se tu wejść?
To było dobre. Ciuch, ciuch.
O kurwa, hamuj! Postaw to! Ej!
Nie mam już to.
No ja skąd ci kurwa daj żarcie za to?
Nie mam przy sobie. Mogę się podkopać. Pół HP. Masz.
Dawaj żarcie za to. O. No zajebiście, na ciastkach żyjemy.
Ja mam pół sejfu tam wysadzone ciastkami.
No trudno.
Oła.
Innego żarcia nie mamy.
No.
Kurwa!
<laughs> Kaleka życia.
Ale fail! Chodź spać. Albo chuj nie. Masz książeczkę, ci oddałem. Ne. Czemu ja się w twoim domu utracam?
Bo ostatnio się u mnie wypągałeś.
Kurwa, czas tam spierdalać z tego domu. Same zboczeńce. Nie mam miny carta.
Czemu ty latasz goły?
Ty no, ała.
Ej, powiedz mi, czemu ty jesteś goły?
Cicho. Zaraz będę ubrany. Pyk, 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 pyk.
Mówię, że nie jesteś zboczony.
Nie. Mam wstawić kamerkę? O, mam tory.
Jak to Huzi chciał pokazać dupę na odcinku, ale nie mógł.
Ale jest taka wielka, że nie sądzę, żeby się w tym ekraniku zmieściło.
Że kamerka by tego nie ogarnęła.
Nie, nie zmieściłoby się. Wiem, że chciał.
A o czym mówię?
Ale ja ci powiem tak. Nie wiem, jak to można nie lubić Huśka, a siedzieć na jego fan tego na TeamSpeaku. Rozumiesz coś z tego?
Nie.
No ja też nie. O kurwa! Oż ja pierdolę.
El Clasico wjazdu robię. <laughs>
Nie chciałbyś kupić trochę torów?
Kurwa, ja stamtąd wyciągnąć to muszę.
Nie.
Ja pierdolę. Ale się tego Kurwa, wstawiłem dwa staki diamentów i teraz żałuję.
O, znowu wychągałeś.
Kurwa,
No to zamiast z powrotem na diamenty.
cała skrzynka, ja pierdolę.
Jezu. Dobra, chciałem ci się spytać, czy masz marble, ale mogę sobie podmienić.
Mam marbla.
Kuźwa, dałem ci kilka steków, a teraz ja żebram o marble.
<laughs> Nie.
Nie, sorry, zwracam honor, mam w energii kondenserze.
A nie, przecież brałeś ode mnie marbla, a potem zwróciłeś mi. Ty, ja miałem ci redstone'a zwrócić.
Nie, jak to już. Nie jest aż tak biedny.
Dobra, chuj. To my sobie dokończymy to już poza odcineczkiem, tą kolejkę, żeby nie męczyć, bo ja już nie wiem, ile tego odcinka, kurwa, jak będzie godziny, to ja się zatłukę. Będziecie mieli co oglądać najwyżej, no to trzymajcie się. No i pa pa.
O, pozdrawiam mamę. <laughs>